Dzisiaj zapraszamy was na nowy odcinek. Specjalnie się nie goliłem.
Eee, nie, kochanie, to inna ekspresja jest. Hejka, hejka, witamy was bardzo serdecznie. Ja jestem Marta, to jest Krzysiu i witamy was w nowym SprawdźTO!
Aha!
Teraz ty.
Specjalnie się nie goliłem jeszcze! Jak widzicie, taki zarost!
To dzisiaj będzie w naszym SprawdźTO. Lecimy w temacie reklam z Instagrama, AliExpress, Pinteresta i całej reszty tego grajdolnika internetowego. I dzisiaj mamy taką cud sztos maszynkę. Ja ją pokazywałam, pokazałam Krzysiowi, Krzyś stwierdził, że tak, to jest super, że jemu się może przydać taka maszynka. Więc dzisiaj ją mamy. O ile cokolwiek zostanie tutaj.
Patrzcie się, ona jest złota.
Puszczamy w...
Yeah.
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 Ale to ma dziwne sprężynki takie.
Jesteśmy bardzo brudni.
Krzyś nawet nie tak jak ja. <laughs> Bo nasz syn...
Tuszem od drukarki wysmarował parę rzeczy, wysmarował mnie troszeczkę i Martę bardzo.
Kochanie, ja ci jeszcze pokażę ten filmik.
Tam z... Oho! Oho! Jasne, ja, jasne.
Krzyś miał już parę maszynek, ja dzisiaj zabawię się w barbera. Także yy, jak widzicie, jest tu nad czym się trochę wyżywać. Patrzcie, jak wsadzę rękę, to już byłoby się z czym bawić, ale stwierdził, że nie odda się w ręce barbera, tylko w ręce żony. Okej, Google, pokaż mi jakiś filmik, jak barber obcina brodę.
Chodź, nie wiadomo. Widzę, że Marta się przygotowała.
Barber, co należy wiedzieć przed pierwszą wizytą? <laughs> No to tu, no, no to tu.
Dezynfekacja.
O Jezus, w zwolnionym tempie i dużo gadają. Nie, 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 nie. Tak to się nie nauczymy w pięć minut. Trzymaj, ja mam inny pomysł.
Cały się dygam.
Grzybyczek.
Nie brałem.
Przecież miałam jakiś grzybyczek. O, mam.
To nie jest grzebyczek.
No bo miałam go i nie wiem, gdzie on jest. Ty, ale patrz jak ładnie. Powinieneś tak się czesać, od razu lepiej to wygląda.
Tak?
Generalnie u barbera chodzi o to, aby nie wpaść w błoto w moim przypadku, a w przypadku mojego męża, żeby nie wyglądał pyzato, tylko żeby wyglądał męsko. Tak ostro. I w ogóle. I barber generalnie wie, gdzie ciąć, a ja sobie po babsku to narysuję.
Oh yeah, whoa, look, they can never keep me.
Pokaż zdjęcie dobrze przystrzyżonego mężczyzny przez barbera. Chodzi o brodę.
Oh yeah.
Sama to muszę wpisać. Broda u mężczyzny. Jak chcesz wyglądać? Ten wygląda tak męsko, nie?
Ten, ten chce, no.
Ogarnie się. Pokaż, nie? To muszę inną kredką, bo źle to zaczęłam. Trzymaj mi tak. <laughs> Już tu tyle kresek narysował, że gdzieś po środku będzie, <laughs> będzie mój mąż, no.
Już jakbym był trochę obcięty.
A on ci jeszcze taki ręcznik cieplutki przykładał, nie?
Ale nie musi. O, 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 jakie to zimne! Czemu ty...
Który barber by cię tak całował?
<laughs> No mam nadzieję, że żaden.
No i lepiej. Teraz rozgrzejemy to miejsce. Dobra, idziemy z tym koksem. Tu mi musisz tak trzymać. Wtedy od razu... Okej. Cztery.
Pomóc ci?
Nie.
Podłączyć cię pod mózg?
Kochanie, ja ci mówię, wtyczka podłącza się pod prąd, a nie kontakt pod wtyczkę. Może być.
No odwrotnie.
I to, i to klikać mam?
Wybuchnę.
<laughs> Czekaj, czekaj, ogarnę to.
Ja ci to zrobię, daj, ja ci zrobię z tylnymi rękami to.
Okej. No dobra, dobra, no.
Daj.
No pokaż, no pokaż.
No pokaż. Patrz. Ale, ale nie patrz, nie podglądaj.
Nie, nie patrzę prosto w oczy.
No, nie podglądaj, dobra? Ale nie podglądaj, bo podglądasz.
Nie podglądam przecież.
Na pewno?
Zeza na ciebie robię, nic nie widzę, wszystko mam w bluzę.
No to nie będzie tutaj coś mi nie wyszło. Masz. <laughs>
Od tej strony to od spodu się? No logiczne. Co, co, co się stało? Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Zacięłaś mnie.
No nic nie masz.
Możesz zacząć gdzieś indziej niż na szyi?
<laughs> Dobra.
Pierwszy raz i mi poderżnie gardło. Włosy se spróbuj. Czy nie?
Nie. Ona ma wibrację jak porąbana, przecież ty masz tyle...
To jeszcze raz. No, jeszcze raz tutaj. Tylko tak delikatnie. Mm, ciągnie.
Ciągnie?
Strasznie ciągnie. Tylko delikatnie teraz, bo teraz nie masz zabezpieczenia. Możesz mi zrobić krzywdę. Weź pod uwagę, że możesz kogoś zaciąć tym.
Boli czy nie?
Ciągnie.
Ale ona w ogóle nie goli, ty. Nic. Ani krzty.
Jak ani krzty?
Ani krzty, nic nie ma.
Poczekaj, bo to nic nie, nic nie będzie słychać.
Zobacz sobie. Jak, a, a ręka to mi tak, tak mi ręka chodzi. Beznadzieja, najgorszy sprzęt, jaki ja w życiu miałam.
A, bo to wypadło.
O.
Teraz dopiero się zahaczyło.
No. O. Debile.
To jeszcze raz.
Dobra.
Było zepsute. Spróbuj jeszcze raz.
No teraz tak nie wibrzy. Okej, okay, dobra.
Goli?
No goli. O. O kurde. Ale powiem ci, że jedzie równo. No musimy ją podładować. Ja sobie jeszcze sprawdzę, ile to kosztowało. I na AliExpress ta maszynka kosztowała trzydzieści dwa złote.
Musieliśmy podłączyć prąd, bo padła nam maszynka.
Ale będziesz udłucony.
Bo jej nie naładowaliśmy wcześniej.
Tak.
Ale chyba lepiej szła naładowana niż... Yy...
Yy, tak, niż pod kablem, zdecydowanie.
No przynajmniej działa.
Sprawdzamy potem na plecach?
Mhm.
Yy, wiesz... O Jezus, przepraszam, zabolało.
Mhm. Lepiej niż tamtą? Nie wiem. To dotykowo może porównywalnie.
Tak?
Porównywalnie jak tą, którą używam na co dzień po prostu. Taką na prąd. Ale ta jest mega malutka i taka wygląda cute. No, tak mnie obetnij.
Tak. Co tu położę? Już wiem, dlaczego barberzy w swoich tych warsztatach mają zdjęcia brud.
Mają zdjęcia brud.
No bo się nie chcą przyznać, że nie wiedzą, jak to robić.
A, widzisz, to jest tak. No ciekawe, czy ci się uda tak.
Jest barberka? Ogląda nas jakaś barberka? To i tak pójdzie do zgolenia, więc... <gasps> Wszystko przelecę jedną długością. Przelazła.
Czyli robisz wszystko na cztery milimetry, tak?
Tak, żeby ją, wiesz, żeby nie była taka wybujasta. Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? Jezu! Nie mogłabym pracować jako barber. Wykluczyłaby mnie ta mina. O Jezus, a mi wpadło do oka. Tu, tu, pomoc. A, kurwa, nie tak! Teraz popchałeś! A. Dobra, teraz.
I, I bet when I land, they gon' tell me it's luck again. See that I'm winning.
O! Widziałam, że pociągnęło. Durna ta maszynka jest.
It's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my props. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I would really hate for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when I'm synonym, so if I ever
Też poszalałam. Tu mi się dziura zrobiła.
O, trochę za nisko.
O shit.
No tego się tak nie da.
Dasz mi... <laughs> Czekaj, zaczes zrobię. O nie. Było tak super. Głupia maszynka. No po prostu zróbmy taką ostrą brodę. Powiedzmy, że tak miało być.
Aha. Jest dobrze. Nie zgolimy na zero.
No. No ale o co ci chodzi?
Nie, jest super. Gdyby nie to, tak było, to byłoby zajebiście.
Tu gdyby nie to...
I tutaj zrobiłaś bardzo ładnie.
Też mi się tak wydaje.
Uuu, dobrze jest.
Okej. Popatrz się, tak wiesz, yy, okiem. Okej. I pokażcie drugą stronę. A, kochanie, zajebiście to zrobiłam. <laughs> No, po tym filmie to ja uważam, że dostanę oferty pracy. No ale co uważasz, jak u, u Barbera? Trochę jeszcze...
Nie, mówię, że ta strona jest zajebiście, że ja bym tak mógł wyjść na drogę. Bez problemu.
I co robi na tej drodze? <laughs> Co byś chciał robić na drodze tak przystrzyżony? Bo ja nie wiem, nie?
Łapać stopa.
To się jakoś tak, pomimo tego, że jest taka dupna, o wiele lepiej trzyma w ręce. Aż odpoczywam, mam wrażenie. Ale jaja. O, okropna tamta jest i ta tak nie drży. Tamta jest straszna. To tylko będzie do psich łap, ja coś tak czuję.
I rock your world, I'll knock you flat on your back. When I'm good, I'm really good boy. When I'm bad, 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 I'm better.
Co?
Ale chyba ta strona lepiej wygląda.
Też mi się tak wydaje. O wiele... Y...
Ta mi tutaj jakby ci tak, wiesz, gdzie indziej powchodziło za głęboko, ta jest taka równa.
Tak, ta jest taka równa. No, tutaj bez dwóch zdań.
A, a, tu, a tutaj jest jakby takie wżery są, no nie?
Jeżeli o to chodzi, to... Tak, to, to nie wygląda tak jak barbersko, a tamta wygląda barbersko.
Nie. Tamta strona wygląda o wiele lepiej. Bo tej już wiem, że się już nie da naprawić. Jest za głęboko wcięte gdzieniegdzie.
Niby fajnie mi się to robiło. Tutaj nie jest to takie równe jak tu, bo tutaj, zobacz teraz jak z, z zdjęłam to. Tu jest równiusieńko, a tu tylko, tylko ciemno masz.
Mm. Nie jest tak. Mimo wszystko tamta lepsza.
Dobra, chrzanię to, robię tamtą.
Rób tamtą. Ona jest dokładniejsza. Czuję. Tu mi taki cieniutki zrobiłaś. Tu mam gruby. To jest taka różnica. Ale tak to jest super. Mm. No git. Brawo.
When I'm bad, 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 I'm better. When I'm good, I'm really good girl.
Na podsumowanie tej naszej maszynki. Naprawdę cięła praktycznie do zera, jak tutaj zobaczycie. O, no ale później jakby już się stępiła i te włosy są o wiele e, dłuższe. Znaczy o wiele jak nie o wiele. No, no może tego aż tak tutaj nie widać, natomiast już nie jest taka precyzyjna, także mam wrażenie, że po jednej brodzie ona już jest e, fest stępiona. E, no i do takich bardzo e, precyzyjnych miejsc jak tutaj, żeby to fajnie wyciąć, no to też się nie nadaje. Generalnie ef- z efektu jestem mimo wszystko zadowolona, jak to wygląda. No i ciągła, czasami strasznie ciągła. Ja to nawet czułam, więc Krzyś to w ogóle miał bez. A teraz z twojej perspektywy?
Z plusów na pewno fajnie, że ona jest do naładowania i że można ją użyć nawet gdzieś tam, tylko się podgolić, to jest fajne.
No.
Bardzo dokładna w stosunku do tej, dla mnie, bo ona jest o wiele dokładniejsza.
Tak. No nie, ta w ogóle nie jest do takich rzeczy.
Ostrza mają tej samej wielkości, jak widać, no nie? Jakby szerokości, jedna a druga. Mają tą samą szerokość. Taka prawdziwa.
Z prawdziwego zdarzenia, bo to jest taki pitu-pitu, tak.
Ta, ta jak ta. Ta jak ta, jak ta, którą mam do golenia ogólnie, to ta jest mega fajna, bo ją mam lata i ona...
Tak. Ona mega długo jest już w ogóle, nie?
Jedno, co ona ma fajne, co zawsze w tym Philipsie jest super, to jest to, że ona ma samo ostrzenie, że ona po prostu sama się ostrzy, co jest do golenia właściwie na zero.
Tak. To chyba też jest Philips. Tak, też jest Philips.
Też jest Philips.
Ona była kiedyś pokazywana już dawno temu w przypadku e, najpopularniejszych rzeczy kupowanych na Allegro.
Tak, dawno, dawno. Mhm.
Jeżeli byście byli zainteresowani takim filmem ponownie, to koniecznie dajcie znać, bo chętnie byśmy coś takiego przygotowali. Dobra, Kończymy ten film, ale jestem od włosów, nabiło mi się do swetra, ja pierniczę, wszędzie wszystko.
O, trzeba go dać do prania.
Ale ja chciałam w tym swetrze dzisiaj chodzić.
Ja chciałem w tej bluzce dzisiaj chodzić.
Boże, i co zrobimy teraz? Nie mamy drugich takich.
Nic nie zrobię. Ale wyglądam lepiej, powiem wam. Jak tak sobie porównamy Krzysia tu z wcześniej, a tu, to wyglądam lepiej. Dziękuję, Martuś. Okej, to co? My kończymy i do zobaczenia następnym.
Yes, I'ma love you like you're Johnny
Sprawdź to!
Tak jest, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie i wpadajcie na nasze Instagramy. Bye!
I know I'm doing, yeah, don't need a map.
No i na Family przecież.
I got the juice to throw your train off the track. Honey, do whatever you want. Uh, uh, I'll be watching.
Get a little too close, oh, now we're touching. No, I'm not fronting, I'm just stating a fact.
I'll rock your world, I'll knock your